Dzień dobry, witajcie serdecznie. No i na wstępie pamiętajcie, że pytania pochodzą ze strony testydlainstruktora.pl. Link do strony znajdziecie w opisie filmu, plus w opisie filmu znajdziecie kontakt do mnie i znajdziecie tam jeszcze opisane te rzeczy, o których Wam w filmie mówię. Więc zapraszam Was do opisu filmu, dlatego że dzisiaj omówię Wam pytanie z psychologii. I to jest bardzo ważne pytanie dla każdego instruktora nauki jazdy. Czym jest psychologia stosowana? No to jest jakaś podstawa podstaw, każdy instruktor powinien to wiedzieć. Oczywiście szydzę, bo jest to totalnie jak dla mnie bezsensowne pytanie dla instruktora nauki jazdy. Natomiast na nieszczęście na egzaminie instruktorskim jest sporo pytań z psychologii i metodyki, które nijak mają się do, nazwijmy to, późniejszej praktyki instruktorskiej. No ale jest jak jest, dlatego zapraszam Was do opisu filmu, przeczytajcie sobie ten opis, który dla Was przygotowałem i który Wam zaraz przeczytam, no bo po prostu skoro są takie pytania, to dobrze, żeby tą wiedzę z psychologii i metodyki sobie pogłębiać. Natomiast jeżeli chodzi o samo pytanie, to pytanie brzmi tak. Wskaż działy psychologii stosowanej. Odpowiedź A. Wychowawcze. Odpowiedź B. Kliniczne. Odpowiedź C. Społeczne. No i tutaj mamy dwie prawidłowe odpowiedzi. Jest to odpowiedź A oraz odpowiedź B. No i dlaczego te odpowiedzi są poprawne? No i tutaj przygotowałem Wam taką skróconą definicję tego, czym jest psychologia stosowana. I ta definicja brzmi tak. Psychologia stosowana jest to dziedzina psychologii, która koncentruje się na wykorzystywaniu wyników badań podstawowych do rozwiązywania problemów praktycznych. Najbardziej rozwiniętymi działami psychologii stosowanej, zarówno pod względem użyteczności praktycznej, jak i własnych badań specjalistycznych są psychologia pracy, psychologia wychowawcza i psychologia kliniczna. Więc w bardzo dużym uproszczeniu można powiedzieć, że psychologia stosowana to jest psychologia praktyczna. Natomiast cały czas zapraszam Was do opisu filmu, żeby to sobie jeszcze wszystko przeczytać, żeby po prostu sobie to utrwalić i żeby wiedza z psychologii, która później pewnie rozpłynie się magicznie po zdanym egzaminie, ale do tego egzaminu była po prostu większa. Także tyle w tym odcinku. Jeszcze raz zapraszam do opisu filmu i życzę Wam oczywiście dobrego dnia.